Agresywnie, chłopcy! Agresywnie, agresywnie, następny nami! Nie daj mu czasu myśleć!
Chcemy punktować, no. Myślę, że Śląsk gra dobrą piłkę, ale teraz można nie jest na takim miejscu, jakby oni chcieli, ale na pewno to nie będzie łatwy mecz i dlatego się musimy na to dobrze przygotować. Ważne, żebyśmy tam nie tracili bramkę i potem jakieś sytuacje na pewno stworzymy i wykorzystać to. Bo ten ostatni mecz mieliśmy tam jakieś sytuacje, dwie, trzy, z których powinno być bramka, no i nie wpadło to tam i teraz wierzę temu, że te bramki strzelimy. Dlatego musimy z tych sytuacji więcej zrobić, żeby była większa szansa strzelić tą bramkę. No i myślę, że na Śląsku Śląsk będzie chcieć grać w piłkę i dlatego dla nas to może być korzystne, bo będą tam te wolne przestrzenie i możemy to wykorzystać w tych kontratakach. Bez bramek nie będą punkty i oczywiście chcemy zagrać na zero z tyłu, bo te ostatnie mecze graliśmy na zero i wierzę, że to jeszcze powtórzymy i że te punkty tam zrobimy. No. To jest najważniejsze, żeby jakieś te bramki strzeliliśmy, bo jak mówię, no, bez bramek nie ma zwycięstwa.